Nawigacyjny.
Dość już słyszałem. Daj mi kamień ogniskujący. Zobaczę, czy uda mi się uruchomić teleporty.
No cóż, dobrze, ale uważaj z nimi. Saturas skróciłby mnie o głowę, gdybyśmy je stracili.
Chwila, mam jeszcze jeden pomysł. O! Przynajmniej będzie wiedzieć, gdzie kto jest. To jesteś Kronos, czy...
Niczego tu nie znajdę.
Mixi? Tam jest Kronos. Zapewne. Czy mogę się mylić? Tak, Kronos.
Hej, ty!
Cieszę się, że cię widzę. Obawialiśmy się najgorszego.
Co się dzieje?
Te tereny są bardzo niebezpieczne. Są tu zwierzęta, których nikt z nas nigdy przedtem nie widział. W pobliżu jest ogromne bagno, które może istnieć już od setek lat. Nie ma dnia, żebyśmy nie zostali zaatakowani przez bestie z bagna. Radzę ci zachować ostrożność, jeśli zamierzasz rozejrzeć się po okolicy.
Dobra, C to są takie... Walka dwuręczną.
Pohandlujmy.
A. Mapa Zapomniana Dolina Budowniczych. To sobie kupimy, to się przyda tu. Magia, magia. Nie mają tak za dużo takich. Dobra. Mamy już mapę tej całej krainy. Dlatego ma... teraz musi wykazać się szybkością, ponieważ nie jesteśmy za silni. Mamy zaledwie pięćdziesiąt pięć punktu... Punkt za... Kuźwa, skąd one się tu wzięły? No dobra, gin, gin. A i koksy. Ale szczury to najsłabsze istoty. Poza owcami. I chrząszczami. Tu trzeba wykazać się szybkością. Włożyć szybko tam na ten piedestał i szybko wskoczyć tu. Mamy tu coś? Roślina lecznicza. Miksturka. Dobry miecz. Ten dobry miecz jakiś dobry jest? Dzięki ci, panie. Lepsza broń. W końcu jakiś normalny kość szkieletu. No może nie, że tamten nie był normalny, tylko że lepszy. Ja sobie tu zapiszę. Dobra.
Ha. I uciekłem. I co? Kto jest teraz koksem? Fuck yeah. Nie.
Uaktywniłem jeden z kamieni teleportacyjnych.
Widzę. A więc jednak miałem rację. Już rozmawiałem o tym z innymi. Chcemy, żebyś uruchomił wszystkie kamienie teleportacyjne. W naszych badaniach bardzo przyda się możliwość szybkiego przemieszczania się pomiędzy różnymi dzielnicami. Oto kolejny kamień ogniskujący.
Się robi, szefie.
Postaraj się uaktywnić je wszystkie.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobra, gdzie jest następny? Tam. Tam, tam, tam. Okej, jakoś się to załatwi. Chwila, bo tu ten Jack Aligator. A, tak to w bok. I wtedy dojdziemy. Dobra, kiedy indziej się tam pójdzie. Ja idę do Jacka Aligatora, bo to jest aligator. To o, niedługo będzie ósmy poziom. Eee, to bezstresowo. Ja se tu zjem no serię, a ja sera nie mam. No cóż. To wpieprzamy jabłka. Aha, i tak będzie teraz przez trzy dni wdupiać jabłka. Cześć się znacznie bardziej świeżo. O, dobra, o Jezus.
A kim ty właściwie jesteś? Różnisz się od pozostałych.
Jakich pozostałych?
Miałem na myśli wszystkich magów ganiających po ruinach jak kot z pęcherzem. Jesteś z nimi? Samotne szwendanie się po tej okolicy to kiepski pomysł.
Kim jesteś?
Na pewno o mnie słyszałeś. Jestem Jack Aligator. Boją się mnie prawie wszyscy.
Pitolisz!
Jesteśmy najstraszliwszymi piratami pływającymi po tych wodach. Pod wodzą kapitana Grega złupiliśmy więcej statków kupieckich, niż jestem w stanie zliczyć. Rozmawiasz z żywą legendą, <laughs> że się tak wyrażę.
Znasz niejakiego Kruka?
Oczywiście, to herszt bandytów ze wschodu. A czego od niego chcesz?
Muszę go zabić.
<laughs> Co ty? Myślisz, że da się dopaść pierwszemu lepszemu awanturnikowi? Nie sądzisz, że to zadanie cię przerasta? Nawet go nie zobaczysz. Jego siepacze rozniosą cię na strzępy, jeśli tylko zbliżysz się do ich obozu. Będzie dobrze, jeśli przejdziesz choćby przez jeden posterunek. Tak wyglądasz, że bandyci najpewniej naszpikują cię strzałami, jak tylko cię zobaczą.
Oj tam pitolisz.
Mam lepszy pomysł. Dołącz do nas. Razem wszystko obgadamy. A kiedy skosztujesz naszego rumu, świat od razu wyda ci się piękniejszy.
I lag.
Wasz kapitan ma na imię Greg?
Tak, to największy pirat, jakiego kiedykolwiek spotkałem.
Myślę, że go znam. Spotkałem się z nim w Khorinis.
<laughs> Grek? W Khorinis? Niemożliwe. Nasz kapitan wypłynął na morze z częścią chłopaków. Jeśli Grek kiedykolwiek przybędzie do Khorinis, to tylko jako więzień na królewskiej galerze. Jest przecież jednym z najbardziej poszukiwanych ludzi. Na pewno nie poszedłby do miasta z własnej woli.
Pitolisz.
Zostałby od razu pojmany przez królewską straż i wtrącony do lochu.
Nie no, mam obsesję na punkcie pitolisz.
Jeśli tak mówisz, potrzebny mi pancerz bandytów.
A na co ci on? Tylko napytasz sobie biedy, jeśli ktoś cię w nim zobaczy. Każdy pomyśli, że jesteś bandytą i będzie próbował cię zabić.
Wiesz może, gdzie znaleźć taki pancerz?
Mieliśmy jeden w obozie piratów, ale nie wiem, czy wciąż tam jest.
Gdzie znajduje się wasz obóz?
Widzisz ten tunel? Jeśli przejdziesz nim spory kawałek na zachód, prędzej czy później trafisz na naszą plażę. Tam znajdziesz nasz obóz. Mogę pokazać ci drogę, jeśli chcesz, chociaż będę cię musiał poprosić o małą przysługę.
Co masz na myśli?
Zanim wrócę do obozu, przydałoby mi się trochę mięsa dla chłopaków. Wyglądasz na silnego.
Oczywiście.
Może przydasz mi się na polowaniu. To co, zainteresowany?
Na co polujesz?
Zwykle na aligatory, ale ich mięso jest raczej niejadalne. No i dawno ich tu nie widziałem. Musi mi więc wystarczyć to, co znajdę. Na przykład bagienne szczury.
Co takiego?
Większość bagiennych istot śmierdzi jak stary but i ma mięso twarde jak jego podeszwa. Bagienne szczury są przynajmniej jadalne.
Chodźmy zapolować.
Oczywiście.
Dobrze, dla nas dwóch to betka. Jesteś gotowy?
Idę, Jack.
Tak.
Dobrze, trzymaj się blisko mnie.
Zaprowadź mnie, nas przynajmniej. No, do tego.
Już zabrał mięso. Ach.
Nie ma czego plądrować.
Nic tu nie bać.
Mm, dobra. Jack zaprowadź, zaprowadzi nas do obozu. No najpierw musimy trochę pozabijać, a wiecie, jak to jest z potworkami. Potrafią się rzucać. Jeszcze... Jak one się nazywają? Polne pełzacze. Że ta, coś tak czułem, że polne pełzacze, ale nie chciałem mówić, żeby tak źle nie powiedzieć. Ale to szczegół. Najważniejsze, że są to polne pełzacze. I on nas expi. Nie chciałbym się z nim zmierzyć. I dead. No, dobra. E, to ja się, dobra, to może na dzisiaj ja zakończę, to już dziewiętnasta, trzeba pomontować i powrzucać. Więc ja się z wami żegnam, no. Wesołych świąt i tak dalej. Chociaż wiem, że to może wrzucę po świętach, ale to z czego. No to... E, cześć, siema i nara, hell yeah, i do usłyszenia w następnych odcinkach.